Witam, jesteśmy u gołąbków. Gołąbki zeszły teraz troszkę. Winerek coś mi osłabł, ten najlepszy. Usiadł, nie wiem czemu, spadł normalnie. Nie wiem, co się z tymi gołębiami dzieje. O, ten winerek, nie wiem, co mu się stało. I to mój z tych pierwszych winerków. Świeże już widzę, że wszystkie są. Nie wiem, co z tym winerkiem, będę musiał zobaczyć. Może coś mu się stało, nie wiem. Koło 10 godziny już, o, tam jest ten Budapeszt świeży. Poleciał. Koło 10 jest zachmurzone niebo jest tak to. Ale dzisiaj mało usiadło, tylko ten winerek usiadł. Nie wiem dlaczego, jak on zawsze najlotniejszym gołębiem był. Łysek ktoś mi przysłał tak samo, nie wiem, co z tymi gołębiami. Nie gania nikt dziwny. Teraz pogody takie. Sam każdy gania, ale do kogoś nikt nie zgoni. Ja jak jestem, to nie patrzę, czy ktoś jest, czy nie. Chcę zgonić, to gonię. Jak ktoś goni, to spędzę, żeby może do ścinki chociaż. Co słabsze, to by odpadło, by nie miało siły chodzić, spadłoby do sąsiada. Zaraz trochę mniej by było tego. No tak, to. Co z tego, że one chodzą jak... Ja ich muszę przetestować. Wywieziemy gdzieś, to wtedy zobaczymy. Dobra, na razie to tyle. W razie jakby się później coś działo, to jeszcze to gramy. Dobra. Witam, gonimy jeszcze raz. Trochę się porozwalały.
Coś tam chodzą. Wcześniej podobno widziałem się z sąsiadem, to mówił, że lot obcych był. Trochę pojedynków się rozwaliło. Tamte idą w górę. Nie wiem, czy jastrząb gdzieś nie będzie. Taka dziwna pogoda dzisiaj jest. W sumie to powiem. Ło! Teraz też musi być jastrząb. Kurde, parę świeżych i zjeżdżają. Tu pojedynki spadają. Te już tu zjeżdżają ładnie. Nie wiem, teraz to mogą te świeże odpaść trochę, bo nie wiem, czy te świeże są. Zaraz się okaże. Na razie nie widzę ich. Kurde. Nie chodzą nigdzie, a ich nie widać. Kurwa mać tam. A nie, jest, jest, widzę. Tam jest Budapeszt jasny, wyżej jest kolejny Budapeszt. Tylko nie wiem, gdzie jest ta winereczka taka, a jest tutaj się, na dachu. To wszystkie są. Powoli będziemy dorzucać kolejnych świeżych. I później ich otworzę wszystkich już i do ganiania już całkiem będą. Wcześniej gadałem z sąsiadem właśnie. Mówi, że gonił wcześniej, ja byłem w domu, nie widziałem akurat. Bo chodziło parę sztuk, mówi, że 20 obcych chodziło. O ten tutaj, o tutaj ma gołąbki.
Było to straszne. Dobrze, że tutaj położyłem te płyty betonowe wcześniej, bo tak to ciężko by było. Dobra, zaraz trzeba posypać gołąbki. Już się pogoda zmienia na gorszą. Chwilę słoneczko, chwilę za chwilę deszcz. Tak to nic ciekawego się nie dzieje w sumie. O, Budapeszt świeży już w gołębniku. Ładny Budapeszcik nawet. No i dobra, niech schodzą. Dobra, dzisiaj to by było na tyle. Pozdrawiam wszystkich. Dzisiaj już nie będzie chyba nic się działo. W razie czego to jeszcze dogram. Dobra. Na razie. Chodzą gołąbki jeszcze trochę. Wcześniej ładnie takim wirem chodziły. Już miałem dzisiaj nie ganiać, ale Tipler mi wyskoczył czerwony z tych świeżych, nie chce usiąść, chodzi tam. Dobra, niech chodzą i siadają powoli już. O, tam jest daleko idzie. Wraca Tipler. Właśnie nad tym panem Jankiem chodzi, co mi tego perłowego złapał. O, jest, tam siada do niego sam już. O, idzie. I nad niego. Lotus chodzi. Żaba! O, jest tutaj. O, jastrząb chyba gdzieś. Uderzył jastrząb, poszedł tam. Gołąbki w młyn. Poszedł tam, nie wziął nic na szczęście. Ale gołąbki już się wybiły. Kupę walił, ale nie wziął, na szczęście. Już zjeżdżają. O, ten Tipler. Tiplera chciała wziąć. Już by go prawie miała. O, zjedzie? Zjechał Tipler.
Grunt, że nie wziął nic jeszcze. To samiec chyba był nawet. Świeży już w gołębniku. O, tu winerek chyba ostatni zjeżdża. Siu, do gołębi winerek. O, łysek usiadł na drzewo. Na gałęzi usiadł i nie będzie latał. Ja się nim zaraz zajmę, bo coś osłabł już widziałem właśnie. Coś z nim nie tak jest. Nie będę go do klatki żadnej oddzielał, tylko likwidacja od razu, bo połaszę się na jednego, to zaraz mi zdechnie 10. I tak to jest właśnie. Goni z jastrząb, bije i śnieg jest i gołąbków nie ma. Wchodzą teraz szybko. Tipler siedzi. Dobra, dzisiaj to już na tyle. Już nie będę ganiał na pewno. Teraz ostatni raz mówię, tak spędzę. Dobra, pozdrawiam wszystkich.